I przed tym odcinkiem jeszcze załapkuj ten odcinek, załapkuj, pokażcie moc, swoją moc. Ile dacie rady wbić łapek, tyle, tyle będę zadowolony.
Easier to burn than it is to heal.
Cześć, witajcie, z tej strony Sopek, jakże kto inny. E, PewDiePie mnie wypuścił. E, no, ogólnie tam było chyba dziewięćdziesiąt łapek w górę, jak się nie mylę, czy tam osiemdziesiąt, ale PewDiePie mnie wcześniej wypuścił, bo powiedział, że mam spoko widzów i po prostu najlepszą widownię na YouTubie. I tak, e, M C H C się kończy, kończy się. Jest ogólnie siedemset trzydzieści cztery osoby. E, my dostaliśmy tak zwane wiertło od, od jakiej gildii? Od tej gildii, <laughs> od której przenieśliśmy wbite wroga do siebie. Tak, dostaliśmy. Ogólnie nie, że kończymy edycję po to, że po prostu nas przebili czy coś. I no po prostu ogólnie ta, te edycje M C H C już się tak kończą. Ogólnie wszystkie serwery startują tak szybko, że się po prostu nie da, nie da i się nie chce grać. E, no, design wszystko się zepsuło, ogólnie tu jeszcze doprawimy, tu też zepsujemy. No, więc tego obsydiana takie już ktoś tu zakoblował, zamurował, e, po, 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 po oszuście. Tu zakoblujemy, żeby nikt nie wszedł. Jesteśmy na dole. Tak wygląda dół, tak jak wyglądał on wcześniej. No to niestety już tego enchant był i kurwa znowu nie ma. I e, kto się śmieje, ten się śmieje, nie? Jak to się mówiło. I ogólnie tak, edycja na M C H się, się kończy powoli. Ludzie przestają po paru dniach grać. No tak jak chyba na każdym serwerze. E, nie wiem, czy tak szczerze opłaca się jeszcze grać na tych wszystkich serwerkach, które, nie wiem, są tydzień do zakładania gildii, a potem każdy już po prostu nie chce się. Ja osobiście sam się przyznaję, że mi się nie chciało, nie chciało mi się grać na... Zjem, bo yy, zjadłem i nic nie mówiłem, bo później były jakieś takie echa, słyszałem w odcinku w ostatnim. I po prostu sam, sam się przyznaję do tego, że no nie chce mi się grać na tych edycjach. Wolę sobie, nie wiem, jakoś tak właśnie tu polatać, pobiegać, pogadać z wami. E, opowiedzieć wam pewne rzeczy, co bym chciał wprowadzić na kanał i te sprawy. Tak, pierwszą rzeczą jest nowy mikrofon. Będę starał się o lepszy internet. Co ja kurwa kółko jebłem? E, o lepszy internet, żeby móc robić live'y. Pewnie się będę znów starał o lepszą jakość.
Down to my last match fight.
E, ogólnie, żeby nie było, że to jakiś clickbait, e, no to tu widzicie, skopiowałem sobie po jednym tutaj tego e, Cobble X-ie i po jednej perełce e, itemki na M C H C. Jesteśmy na M C H C, pozdrawiam, ale na dwieście sześćdziesiąt osiemdziesiąt dziewięć łapek e, pokażę wam sposób, jak to właśnie kopiować. Elo, trzymajcie się. Uuu. dwieście sześćdziesiąt osiemdziesiąt dziewięć łapek.
I can't keep you.